I tak, proszę Państwa, Zjawa, nowy film Leonarda DiCaprio, hech, a tak naprawdę to film jest y, dziełem twórcy Ptasiego Człowieka, który jest naprawdę, do, jest naprawdę y, niezłym filmem, jak na Hollywood. Ale Zjawa, co ta zjawa, czym ta zjawa jest i, i czy warto pójść to do kina? Moim zdaniem, o dziwo warto, proszę Państwa, tak, warto, ponieważ Zjawa y, łączy pewne rzeczy. Jedną rzeczą to jest to, że zamiast pójścia w, wiecie, taki typowy western, no bo jak, jak zazwyczaj, wiecie, jak coś się dzieje mniej więcej w dziewiętnastym wieku w Ameryce, no to to musi być western, no nie oszukujmy się, to zazwyczaj ulokowane w y, no, zachodniej części U S A, ale tutaj o dziwo jest inaczej, ponieważ zamiast pójścia, wiadomo, w typowy western i pójście na zachód, tamte rejony, to tutaj idziemy na północ. Tam oczywiście nie ma pustyni, są iglaste lasy, typowe właśnie dla, dla tych rejonów. Ale dobra, nieważne, nieważne, nie chodzi o to. Co tutaj jest takiego, co tu jest rzeczywiście zagrało? Po pierwsze, zagrał niedźwiedź. Moim zdaniem to C G I niedźwiedzia, to tutaj należy się Oscar. Może nawet nie, na, nawet nie na same C G I, ale na, na samego niedźwiedzia, który, albo dla samej postaci, która, wiecie, wiadomo, ubrała się w kostium z tymi różnymi takimi pu-, punktami i grała tego niedźwiedzia, no bo rolę, którą ona odstawiła, no przebiła samego Leonarda. Kolejna rzecz, ym, nie ma murzynów, proszę Państwa, tak? Nie ma, nie ma czarnych ludzi. To, co zazwyczaj możemy zauważyć u filmach Tarantino, szczególnie w ostatnim i nawet tym wcześniejszym, czyli wiadomo, postać czarnego i zazwyczaj protagonistą. Tutaj tego nie ma, proszę Państwa. Tutaj murzynów jest bardzo mało, chociaż właśnie dziwne jest to, bo jednak na wschodzie, jednak we wschodniej części U S A to, y, czarni mieli lepiej niż to było na południu, czy wiadomo, czy na tym za-, zachodzie. Ale no, no widzicie, no jakoś inaczej jest. No to mówię, nie ma, nie ma czarnych, to jest jakby nieco bardziej bliskie, y, realiom tamtych czasów, nie jak u Tarantino, że po prostu czarny po prostu z białymi ludźmi na koniu. Nie, tak nie było. Tak zazwyczaj było tak, że czarny bawełna te sprawy, zbiera bawełnę albo na statek i wiadomo, załadunek. Nie, nie, nie. A więc tutaj wszystko jest, yy, no, bądź co bądź dobrze, yy, tak jak powinno być i, i, i to się chwali, to się chwali.
I ain't afraid to die anymore. I done it already.
Ale mówiąc tak szczerze, co w tym filmie jest takiego dobrego? Może to, że film o, jest na podstawie książki. Wiadomo, dzisiaj to dzisiaj to na, niko-, na, na nikim to nie robi wrażenia, każdy to w ogóle, wiecie, to, że coś jest na podstawie książki, kogo to obchodzi, no bo yy, patrząc na statystyki czytanych książek, <laughs> szczególnie w Polsce, no to yy, każdy ma to w dupie, każdy ma to w dupie. Może tam jeszcze wiadomo, czterdzieści lat do tyłu, trzydzieści lat do tyłu, to kogoś interesowało, bo nie wiem, czy wiecie, ale dużo, dużo fi-, dużo filmów z lat siedemdziesiątych, tej takiej naprawdę dobrego okresu, czyli wiadomo, yy, Lot nad kukułczym gniazdem, ym, Ojciec Chrzestny, to wszystko było oparte na książkach, a więc yy, i to jakby tak motywowało ludzi, bo książki były wydane wcześniej, one zdobyły jakąś renomę i potem to się przełożyło na film. A tutaj, no każdy ma to w dupie, że to wyszło w postaci książki, no bo nikt dzisiaj książek nie czyta, każdy, yy, no po prostu książek, bardzo mało osób czyta książki i to, to nikogo nie będzie zbytnio interesowało. Ale tutaj trzeba powiedzieć, że pewien szacunek się należy, bo yy, to jak film stara się oddawać klimat książki, to co się dzieje w książce, to jest naprawdę yy, nieźle, nieźle zrobione. Jeżeli chodzi o sam zarys historii, jak to się w ogóle rozwija, to ja bym tak włożył to w trzy słowa. Yy, wypadek, zdrada, no i ogólnie wpierdol, no bo to, to, tak, to, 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 tak to właśnie wygląda. No. Pewien wędrowca zostaje zaatakowany przez niedźwiedzia, potem jest uznany za zmarłego, robią mu pogrzeb, w ogóle grzebią go w lesie <laughs> i, i sobie odjeżdżają. No a okazuje się, że facet po prostu zmartwychwstał, znaczy no nie zmartwychwstał, po prostu żyje, żyje, wygrze-, wygrzebał się z tej ziemi, no i idzie spuścić wpierdol chłopakom. Sam się nie dziwię, też bym tak zrobił. Zdjęcia, montaż. Tutaj um, zdjęcia rzeczywiście zasługują na, zasługują na pewien szacunek, bo naprawdę um, są niezłe. Yy, pewne różne takie, takie detale, takie naprawdę, naprawdę to jest nieźle wypieszczone. Montaż, no typowy, znaczy może nie aż tak typowy, ale taki typowy, kontynuacyjny montaż. Nic takiego specjalnego tam nie ma, nie ma jakichś, wiecie, jakieś cofanie się w czasie, robienia jakichś różnych pauz, tak zwanych elips, tego nie ma. To jest po prostu typowy, podąża za bohaterem, to tam, tak by to, tak by, tak by to ujął. Po prostu podąża za bohaterem, niczego tam yy, wspaniałego nie zobaczycie.
No i oczywiście Leonardo, nasz Leonardo DiCaprio, Da Vinci, yy, jakiś tam jeszcze inny. Yy, no, moim zdaniem tutaj nie zasłużył na Oscara. Moim zdaniem w ogóle Oscary to się powinno wyjebać. Albo chociaż nawet nie wyjebać, ale yy, to jest po prostu amerykańska nagroda i dajcie sobie spokój z tym. Moim zdaniem DiCaprio powinien dostać Oscara jakieś tam dziesięć lat temu za taki pewien film Infiltracja, o którym prawdopodobnie mało osób słyszało, no bo to już było kurwa dziesięć lat temu, to kto o tym pamięta? Kurwa, lata świetlne, nie? Ale ogólnie film oceniam pozytywnie i tutaj nie walnę jakiejś takiej oceny, jak to zazwyczaj robię, czy, czyli wiecie, albo że dupy nie urywa, czy tam lipa. Tylko tutaj powiem, że ym, niezły, po prostu film jest niezły.